Cześć, siemano, z tej strony Tomkozaur. A dzisiaj będę z moim przyjacielem Pawliksem. Przywitaj się.
Siema.
Będziemy grali w LEGO Fortnite. Rozpoczynamy nową serię, która będzie się nazywała LEGO Survival i będziemy budować różne rzeczy w trybie LEGO. Więc możemy już zacząć.
Witaj.
Mamy jakiegoś bota.
Oby nie.
Nie, chyba Pawlik chyba poszedł ZW. Ale musimy pozbierać rzeczy.
Dokładnie. Malinki zbierz, bo potem
W sensie ja zbieram to drewno, bo przyda się.
Już chwilę w to grałem i wiem, że głód strasznie szybko spada. Ciężko go zregenerować.
Właśnie teraz to naprawili.
A! Dobra, dynię zbieram.
Ja jeszcze tutaj granit mam. Dowiedziałem się też, że w jaskiniach można zdobyć potrzebne rzeczy do progresowania.
No wiem, wiem. Ja też patrzyłem, jak to zbieram. Czyli co, ja sobie malinę?
Ile my mamy?
Wystarczy to naprawić.
Ile masz drewna?
Czekaj. 3.
Ja mam 15. Spróbuję już zrobić nam ognisko gdzieś. Kurde, czuję głód.
Bo ja są maliny.
Szukamy jakiegoś miejsca na osiedlenie?
No dobrze, to a chcesz te maliny? Bo daję
Wilk tu gdzieś jest.
Gdzie zrobić ognisko?
Nie wiem. Poszukajmy jakiegoś miejsca, gdzie będzie fajnie się osiedlić. Znalazłem jaskinię! Znalazłem jaskinię, chodź.
Where are you?
No masz na mapie pokazane. W sensie ja cię widzę. Jest taka kropka i twój skin.
O, w końcu, no.
Chodź, tu jest jaskinia. Może osiedliśmy... Może zróbmy sobie tutaj bazę przy tej jaskini. Bo obok jest woda i las, więc będziemy mieli dostęp do drewna.
Gdzie jest krzak? Szybko Do krzaka idź, jak tylko znajdziesz.
Wiem.
Wilk goni mnie.
No to czekaj, przyjdę do ciebie i pomogę ci.
Dobra, jestem w krzaku.
Z wilka dropi ten wilczy pazur.
On jest potem potrzebny chyba do rozwoju.
No. Czekaj. Na szybko skraftuję nam stół, żebym miał te. Mam siekierę, mogę zawalczyć z wilkiem.
To spróbuj. Ja się regeneruję.
Biję go. Zabiłem. Mam wilczy pazur. 4 wilczych pazurów mam. Możesz wyjść jak coś. Trzeba jeszcze przenieść te nasze rzeczy. Nie. Kilof niechcący zrobiłem.
O, przyda się. Daj mi.
No to jak możesz iść pozbierać kamień. Ja idę nam szukać miejsca do zamieszkania.
A ta górka?
Która?
Ładna tutaj. O tu.
Możemy. Widzę już dwie jaskinie na horyzoncie. Tam jest jedna.
Zbieram surowce.
Tutaj ta górka jest mega wyboista. Wyboje pełne, w sensie góry.
Dobra, jakoś patrzyłam w końcu. Dobra.
3 jaskinie są wokół nas. 4. Tam jeszcze na górze.
A no rzeczywiście wyboista.
Może tu. Tu jest taka nizina. Na tej górze. Jest płaski.
Tylko jesteśmy blisko tego lodowego.
No właśnie jest git, bo będziemy później musieli iść do tego lodowego.
O, krowy. O, krowy dają mleka, fajne. Wiesz, chyba muszę iść po mleko. Nie chcę.
Na razie nawet dobrze nam idzie. Tutaj mamy nawet obok malinki, więc...
Więc mamy nielimitowane zasoby jedzenia.
No.
Dobra.
Jak coś, to ja mam jedzenie, więc jak będziesz potrzebował, to ja ci dam.
Ok.
Pająk gdzieś jest.
Mamy jajko, nawet dwa. I mięso, więc chwilowo nie potrzebuję.
Trzeba by było zrobić rynek.
Jeść. Rynek tego wioski.
No, bo wtedy odblokują nam się domy. A nie, już jest odblokowany jeden dom. Czekaj, nie buduj, nie buduj, bo ja mam odblokowany dom.
No, akurat ja wolę budować kreatywnie, że tak powiem. Super skomplikowany szałas zrobiłem.
Zrób jeszcze podpory.
No.
Dobra, prosta chatka gotowa.
A czekaj, jakieś powiem potwory. Nie to.
Dobra, ja zbuduję.
Ja już próbuję, zostaw. Ty. Chyba ognisko przeszkadza. Tak.
Jeszcze podłogę zrobię, ale to lepiej z fundamenty najpierw.
Ale dużo mamy tutaj jedzenia.
No.
Ja ściąłem drzewo.
A masz ten?
Zrobiłem sobie siekierę.
Też pozbieram, przyda się. Jak się odpowiednio uzbroimy, to będziemy musieli iść do tej jaskini.
A co jest w jaskiniach poza tym drewnem specjalnym?
Można znaleźć skorupy. Będą tam różne... Masz pochodnie?
Mam.
Dasz jedną, bo ten zimno. Albo nie, bo u nas...
W drugiej ręce.
Dobra, pochodnie mam. Pozbieram te leżące kamienie, bo ty masz ten kilof.
Robię rynek.
Masz rynek już?
Tak. Mogę?
No, tylko trzeba w jakieś miejsce. Szkielety.
Może zrobię w tej chatce tutaj.
Czekaj, biję się ze szkieletem. No, możesz.
Okej, no to stawiam. Zielony. Potwierdź. Tada.
Pokaż znacznik. Mamy tom.
Nowa schemat. A nie mam drewna.
A teraz będą nam się NPC-ty spełniły.
No trzeba im zbudować domek.
Czekaj.
Szkielety, ludzie.
Szkielety są właśnie najgorsze. I idzie do ciebie drugi. Trzeba chyba zrobić sobie spawn point w łóżkach. Ale może najpierw ulepszmy ten rynek.
Wolałabym najpierw zbudować chatkę, żeby zbudować łóżko w niej.
Ja bym ulepszył rynek, bo wtedy przyjdą NPC-ty, będą nam pomagały.
Akurat to wydaje mi się, że jest dopiero na levelu czwartym.
Nie. Jeszcze 15 kamienia, jeszcze trochę kamienia potrzebuję.
A nie mam drewna na to, więc trudno. A pochodnie się zużywają?
Nie, pochodnie są chyba trwałe.
A, jak w Minecraft.
Kurde. Ile mam kamienia? 12. Masz kamień jakiś?
Coś się powinno znaleźć.
Wystarczy 3 kamienia.
No, coś tam sobie.
NPC.
A ja dopiero buduję chatkę. Proszę, kamień.
Gdzie? Dobra. Ulepszam wioskę. Mamy chatkę nową.
O, tą ładną chatkę mam. Idę nazbierać drewna.
Spoko.
Żeby mi się ta siekiera nie zniszczyła, kurde.
Oj, już mi się zniszczyła prawie. Muszę ją zrobić. Aha, nie mam drewna.
Ja też w ogóle totalnie nie mam drewna. Ja mam teraz już 10 drewna i robię łóżko dla tego NPC-ta, żeby nam pomagał.
On będzie tylko leżące ze sobie zbierał.
Nie, bo można mu robić takie coś jak ekspedycję i później jak masz tę ekspedycję, to on tam robi jakieś rzeczy. Możesz z nim chodzić, on tam ci wydobywuje różne rzeczy.
Aha. To ja drewno idę pozbierać.
Dobra. Mamy bombowe barwy. Ona jest już w naszej wiosce. Następnego dnia ja wezmę ją do cave'a.
Co?
No, chcę ją wziąć do cave'a, żeby mi mogła pomagać. Ja idę za motylem.
O, spoko. Dopiero wczoraj się dowiedziałem, że wczoraj wieczorem, że one dobre rzeczy robią. A nie złe.
No właśnie wiem. Bo one spełnią te skrzynki, nie?
Albo lawę na przykład.
Kurde.
O, i znowu nie mam drewna.
Pod wodą mi coś pokazuje. Zaprowadziła mnie pod wodę.
Interesujące.
Raczej słyszę wilka.
Ja wydobywam teraz trochę drewna i kamienia.
No okej.
W ogóle surowców nie mam, żeby zbudować sobie tego. Coś, czym będę mógł. Jestem ciekawy, czy już można miecz skraftować. Nie.
Zbudowałem chatkę podwójną.
To przenosimy tam stół. Więcej drewna potrzebuję.
Dobra.
Potrzebujemy grządki?
No możesz zbierać nawóz.
Czekaj. Wiem, na co kury reagują. Żeby robiły nawóz.
Nie! Krowę mi rozczłonkowało drewno. Bala, która mi ściąła.
O. Narobiły kury nawozu. Się mogę w końcu tych pnączy pozbyć.
Aha. No.
No bo kury lecą na ten nawóz, znaczy pnącza i później dają nawóz.
Aha.
Dużo gór mamy.
No. Jesteśmy w dobrym biomie.
Góry.
Wiesz, że obok nas jest kolejna jaskinia?
Nie, nie wiem. Robię jeszcze większą chatkę.
Jeszcze większą będziesz robił?
No tylko nie ma tych planków.
Ja idę zrobić narzędzia i powoli już będę kończył ten odcinek, bo ogólnie już długo trwa. A my, widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale, więc pa pa!